Dzisiaj, 9 stycznia 2011 roku, znajdujemy się na krakowskim rynku, gdzie Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra już swój 19. finał. Wielka Orkiestra gra dzisiaj dla dzieci z problemami urologicznymi i nefrologicznymi. Zapraszamy na relację filmową. Tegorocznym hasłem Orkiestry Świątecznej Pomocy jest „Warto dobrze się nakręcić”. Czym więc orkiestra kręci tegoroczną orkiestrę?
No w Krakowie tak naprawdę kręcimy tym, czym zawsze, ale tym, co zawsze się sprawdza, czyli przede wszystkim nauką pierwszej pomocy. Zgodnie z tym, co robimy od 5 lat jako Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, prowadzimy program Ratujemy, uczymy ratować. Mamy stoiska z fantomami, zapraszamy wszystkich krakowian, aby uczyli się, spróbowali, zobaczyli, jak to jest udzielać pomocy człowiekowi, który jej potrzebuje. Poza tym mamy sklepik fundacyjny raz do roku, tak naprawdę jedyny dzień przez 365 dni. Tutaj są wszystkie gadżety, które można kupić w sklepiku fundacyjnym, czyli kubeczki, koszulki, smycze, kalendarze, no i wszystkie gadżety, które są opatrzone serduszkiem i które wiążą się z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy.
Ilu mniej więcej wolontariuszy wyruszyło dzisiaj na krakowskie ulice?
Dokładnych danych jeszcze nie mamy, ale jest ich na pewno kilkuset, także jest to pokaźna grupa. Krakowski rynek, centrum i też te dalsze dzielnice są dobrze zaopatrzone w ludzi zbierających pieniądze, bo taka była idea, gdy organizowaliśmy ten finał jeszcze jesienią.
Jak wygląda nauka pierwszej pomocy?
Tak naprawdę pokazujemy te podstawowe elementy, czyli podejście do osoby poszkodowanej, pokazujemy, jak się zachować, kiedy do takiej osoby podejdziemy, czyli jak sprawdzić, czy ona reaguje, czy trzeba jej udzielić pomocy, bo nie zawsze jesteśmy w stanie to dobrze rozpoznać. Pokazujemy, jak sprawdzić podstawowe czynności życiowe, czyli oddech, no i ewentualnie jak poprowadzić resuscytację krążeniowo-oddechową, czyli oddechy ratownicze uciśnięcia klatki piersiowej. Zajęcia prowadzą instruktorzy American Heart Association, czyli organizacji, która jest jedną z największych na świecie, uczącą i popularyzującą temat udzielania pomocy.
Witam serdecznie pana rzecznika prasowego.
Dzień dobry.
Chciałabym zapytać o to, co państwo dzisiaj tutaj pokazują.
No tutaj jest taka mała prezentacja sprzętu. Mamy jeden pojazd, mamy sprzęt spadochronowy, a też inne jednostki z Krakowa wystawiają swój sprzęt. A także robimy tutaj wszystko, żeby jak najwięcej ludzi przyszło i jak najwięcej ludzi wrzuciło coś do puszek, którzy tutaj wolontariusze noszą.
Chciałabym też zapytać, a co wojsko dzisiaj oferuje Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy?
No my przede wszystkim licytujemy w serwisie Allegro, tam można skoczyć z nami z wysokości 4000 metrów, a polecieć do ziemi z prędkością 180 km na godzinę, a potem miękko i bezpiecznie wylądować na ziemi.
I ile już pieniędzy, że tak powiem, jest?
No, licytacja zaczęła się 4 dni temu, w tej chwili jest ponad 600 zł.
Ciągle wielką zagadką jest, ile pieniędzy w tym roku zbierze Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w całej Polsce. Liczymy na to, że będzie to rekordowa kwota. Do zobaczenia w przyszłym roku na kolejnym 20. jubileuszowym finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.